Jesteśmy w Sławkowie. To jest taki park Doliny Białej Przemszy. To jest miejsce mojego dzieciństwa. Spędziłem tutaj pierwsze 6 lat swojego życia. Chodziłem tutaj na spacery z dziadkami, z kuzynami, z wujkami, bawiliśmy się. Potem przez wiele, wiele, wiele lat przyjeżdżałem tutaj na wakacje i spędzałem tu mnóstwo czasu. <laughs> Nie pamiętam już nawet ile, tak średnio, przynajmniej 2 tygodnie, może nawet 3. Ale często po prostu siedziałem do oporu, ile się dało, żeby tylko jakoś dojechać i wrócić przed szkołą. To jedynym ograniczeniem był czas babci, czy ona miała możliwość, czy jej nie wymęczyłem za bardzo. Oczywiście babcia to już dawno nie żyje. 81 lat miała, jak zmarła w 2008. Dziadek w 2001 roku. Z kolei 70, 75 chyba. Jakoś tak. Bardzo wspaniali ludzie. Ogromny pozytywny wpływ mieli na mnie, tak czuję. To zawsze wspominam. A tutaj przychodziliśmy, to było po prostu zwykłe bagno. Tutaj nie ciężko było wejść. Chodziliśmy tam po tym wale, tam była po prostu kolej. Normalnie jechał tam tędy pociąg. Jakieś super akcje się tu działy. Na przykład to było PRL. I gdzieś tam z jakiegoś transportu, jak wieźli takie druty zbrojeniowe, te druty zostały gdzieś tam wypadły, czy ktoś je zrzucił. I potem dziadek organizował tutaj wielką akcję wydobywania tych drutów, bo to było strasznie cenne. Bo taki drut zbrojeniowy było bardzo trudno załatwić. Jak miałeś taki drut, no to mogłeś sobie też szybciej dom zbudować. A ludzie tak budowali domy, że gromadzili materiały przez lata i potem przez dalsze lata budowali te domy. I taka budowa trwała nieraz, nie wiem, 10-15 lat. Więc jak pozyskałeś taki materiał znienacka, a często miałeś już, nie wiem, jakiś cement gdzieś tam zgromadzony, czy umówiony, że jak trzeba, to będzie, czy już na przykład w ogóle pustaki zrobione, jakieś żużlowe, czy inne, albo cegły, no to po prostu czasem taka jedna rzecz ratowała ci życie. Chyba konik jest tu lekko przeziębiony. Hej, konik.
A i co jeszcze tu było? To jeszcze były farmy. Tam za torami z kolei, nie od tej strony, tylko tej drugiej, były farmy. Ludzie tam, nie wiem, uprawiali jakieś ogródki warzywne, jakieś zboże, inne takie tam tematy. I hodowali zwierzaki. I tutaj się przychodziło na przykład po jajka albo mleko. I przychodziliśmy tu z dziadkiem, kupowaliśmy jajka, ziemniaki, marchewkę, mleko, inne takie rzeczy. Oczywiście oni sobie też tam troszeczkę mieli ogródek za domem, ale to tam było, nie wiem, 20 arów. I to jeszcze na tym stał jakiś warsztacik, jakieś tam inne tematy, więc to <laughs> warzywnik był niewielki. No i co jakiś czas trzeba było zdobyć takie rzeczy. Więc albo można było iść na targ, albo przyjść do rolnika, który właśnie tam gdzieś w tamtym rejonie na pewno były taki... Obecnie patrzyłem, to jest w ogóle jakieś miejsce, gdzie jest po prostu taki jakby małe osiedle. <laughs> Cała ta farma, gdzie tam mieszkała konkretnie jedna rodzina i oni tym wszystkim się zajmowali, to obecnie jest taki podzielony na jakby segmenty długi dom i całe obejście, jakiś parking, dojazd i tak dalej. Torów już nie ma, jest nasyp kolejowy, ale torów jako takich nie ma. Tutaj jest szkoła, ze szkołą w ogóle przepięknie jest to wszystko teraz zorganizowane, to jest no, niesamowicie. Po prostu super zadbane szczegóły. Ten park jest cudowny, ale dojście do niego, tam jakiś plac zabaw, jakiś taka siłownia zewnętrzna, to wszystko jest niesamowicie dobrze zrobione. Ale szkoła była, a przed szkołą był zamek. Ten zamek był zresztą w ogóle odkryty w latach 90., jakoś tak pamiętam. Musiałbym to sprawdzić w źródłach, ale w latach 90., bo jak ja byłem mały, to tam jeszcze nie było zamku. Tam się biegało po takich wałach ziemnych i te wały się ciągnęły gdzieś tutaj potem tam i teraz jest tak. I one się tam ciągnęły przed szkołą, był taki lasek, takie krzaki. Po prostu krzaki. I ja tam też chodziłem, tam dziadek mi nie za bardzo pozwalał, ale pamiętam, że kiedyś go wyciągnąłem też. Bo w ogóle najczęściej tu przychodziłem z dziadkiem. Z babcią to chyba byłem raz albo dwa. Babcia to jak tu szła, to tylko żeby coś załatwić i wrócić do domu i gotować obiad, robić jakieś rzeczy. A dziadek to miał ciągle czas i jak ja tylko byłem u nich, to on po prostu miał zawsze czas dla mnie. Chyba że gdzieś zniknął i poszedł do Janeczkowej <laughs> na pogaduchy. <laughs> I wrócił taki cały uchachany, no to wtedy go przez chwilę nie było. Ale to była tylko krótka chwila. Natomiast generalnie tak to był, więc jak ja powiedziałem, dziadek, zróbmy to albo tamto, to on mnie brał za rękę, szliśmy nad rzekę i pokazywał mi, gdzie mają bobry swoje żeremia, a gdzie te druty wydobywali tam Z całą akcję robili, a gdzie w ogóle jakiś broń albo jakiś tam, nie wiem, znaleziono jakieś miny czy bomby. I chodziliśmy po tych wszystkich lasach nad samą Przemszą. Dlatego w ogóle ta rzeka to jest dla mnie taka rzeka, która w mojej głowie urosła jak taka Onduina po prostu u Tolkiena, gdzie jest jakieś takie spiętrzające się, niebezpieczne miejsce. Ja zawsze się trochę bałem, znaczy czułem taki ogromny respekt przed tą rzeką, bo dziadek mnie też mocno ostrzegał, że tutaj jest niebezpiecznie, bo rzeczywiście ona jest taka porywista i dość głęboka. I on mi zawsze mocno pilnował, żebym ja tam nie wpadł, żeby coś się nie stało. I za każdym razem, jak tutaj jestem, to mam wrażenie, że to jest taka niesamowita rzeka, że ją nie zobaczę. Ona jest piękna, ale ona nie jest wcale taka duża. <laughs> Teraz już wiem, że ona jest taka po prostu, no, zwykła rzeka. I chętnie bym sobie nawet nią spłynął kajakiem, ale kiedyś to było coś zupełnie innego. Widziałem ją jak taką rwącą, wielką rzekę. O, tu przychodziliśmy. Tu był gość, który coś tam, nie pamiętam co on robił, jakieś skórzane rzeczy chyba. I tam kiedyś coś, jakiś pasek, czy portfel, czy buty. Tak coś mi się wydaje. Tam po drugiej stronie rzeki też był dom i tam też był taki gospodarz. Generalnie to był taki rejon gospodarzy. Ziemskich gospodarzy, którzy uprawiali tutaj sobie różne pola, hodowali wszystko. Jak ktoś wiedział, to przychodził tu i miał co do garnka włożyć. To jest mój Sławków właśnie. A teraz taki. Idziemy po bagnie. Po bagnie, do którego nigdy nie mogłem wejść. Tam sobie idziemy tak pół metra. Lewitujemy na deskach. Jest pięknie. A niesamowicie się to wszystko zmieniło. Tak. Pamiętam też, że przychodziłem tutaj z chłopakami, z kuzynami, kuzynką. I wtedy to już w ogóle chodziliśmy w takie miejsca, że nawet nie wiem, czy mogę o tym opowiadać. <laughs> No ale to jak przyjeżdżałem na te wakacje. Byłem trochę starszy, miałem kilkanaście lat. No jakiś powiedzmy 10, 11, 12, tego typu wiek. Nie, no oczywiście żartuję. Były tam jakieś zakłady, tam jakieś takie... Pociąg dojeżdżał i tam były jakieś zakłady. I to było bardzo mocno tak zabudowane, że nawet do samej rzeki wchodziła siatka i takie po prostu zasieki były i jakiś drut taki kolczasty. I my szukaliśmy jakichś przesmyków, przechodziliśmy przez to i patrzyliśmy, co oni tam mają, co to jest w ogóle za miejsce, że nie można tam wejść. To oczywiście nas najbardziej kusiło. Na przykład po prostu całe wakacje planowaliśmy, żeby wejść tam i zobaczyć, co tam jest.
To była misja. Misja na wakacje. I w ogóle pamiętam jedną rzecz też. Właśnie zaraz dojdziemy do tego miejsca, gdzie ten gospodarz był. Ja wtedy w szkole, albo w telewizji słyszałem wiersz. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. I ja po prostu, jak ktoś mówi ten wiersz, to ja od razu widzę to miejsce, bo tu były kaczki. I tu była rzeczka. I tu był mostek. I ja po prostu byłem pewien przez całe lata mojego życia, że to się musiało wydarzyć tutaj. Że gość, który napisał ten wiersz, to jest gość ze Sławkowa, który gdzieś tutaj był i <laughs> widział kaczkę i o niej napisał wiersz. I naprawdę jako dziecko, o to jest właśnie to gospodarstwo. To była stodoły, jakiś tam budynek, tu mieszkali. W ogóle to jeden gospodarz był. Nie, jestem prawie tego pewien, kurczę. Chyba że, no wiadomo, jako dziecko mogłem coś namieszać. To było całe gospodarstwo i oni tutaj mieli właśnie gęsi, kaczki, kury, świnie, po prostu wszystko. A teraz mają dziki. Tak to wygląda. Więc Sławków jest piękny, ja uwielbiam Sławków. Ach. Znam też jego fajną historię. Takie miasto. Miasto z głęboką duszą i ciekawą bardzo historią. O, właśnie, tu było gospodarstwo, tu też było gospodarstwo. A tu były tory kolejowe i po prostu trzeba było jakoś przez to przejść. Nie zawsze się dało, te pociągi dość często kursowały. Tak naprawdę. Więc generalnie trzeba było to wszystko robić ostrożnie i z dziadkiem. Samemu to tylko już ewentualnie ze starszymi kuzynami. Ale to wtedy każdy każdego pilnował. No, a to jest to miejsce. Tu mieszkała kaczka dziwaczka. Tu właśnie, tu był jej dom, no nie? I ona gdzieś w tych okolicach mieszkała. A tam jest ta rzeczka i tam jest ten most. To się wszystko działo tutaj. Serio. I mało, że to jest tak, że ktoś powie ten wiersz, to ja to widzę, ale jak ja tu jestem, to ja od razu pamiętam ten wiersz. To jest to tak jeden do jeden, jak ktoś doświadczył czegoś i to mu się tak wryło na wieki. Więc tak to wygląda. To jest mój Sławków i też takiego będę zawsze pamiętał. I bardzo mi się podoba, jak się zmienia. No dobra, doszliśmy do tej rzeczki i do tego mostu. To właśnie chciałem jeszcze pokazać na końcu.
Moja żona mi właśnie tutaj opowiada, że jak jesteśmy w tym miejscu, to ja ciągle tą historię sobie wspominam, opowiadam i przeżywam ją zawsze na nowo. To jest niesamowite. Ciekawe, bym odszukał jakieś swoje zapisy, wspomnienia, jak to się zmieniało z perspektywy lat. Cała pamięć o tym miejscu. Właśnie, i ta rzeka jest niesamowita też dla mnie, bo ona ma piasek. A wszystkie rzeki, które ja znałem już później, mieszkając koło Krakowa, w Krakowie i gdzieś tam w okolicach bardziej górskich, Myślenic i w ogóle, no to już były rzeki kamieniste, takie jak Raba na przykład. Więc to było coś dla mnie wyjątkowego. A gdzie jak szliśmy tam nad rzekę? Tędy schodziliśmy sobie z dziadkiem. Tutaj, tam, tam, tam i tam się przechodziło. I tam były różne zakamarki, gdzie właśnie żyły bobry i wiele innych rzeczy się działo. <laughs> Było super, naprawdę. Potem na studiach już z archeologii, jak trochę zacząłem bardziej, no to były czasy jeszcze przed sztuczną inteligencją i Wikipedią, więc zdobywanie tego typu wiedzy miało miejsce bardziej stacjonarnie, na zajęciach, czy też przez podręczniki historii, no to dopiero na studiach dowiedziałem się właśnie o Leszku Czarnym, o biskupie krakowskim, który miał tutaj swoją rezydencję i ten zamek. Bo kiedy odkryto ten zamek, to były różne legendy. Nie było to wprost <laughs> powiedziane. Nawet tak myślę, że w świecie naukowym nie było powiedziane, bo tabliczki nie były jednoznaczne, nie do końca wiedzieli, co to za zamek, a jednocześnie jak tutaj lokalni mieszkańcy pytali osób, które tam prowadziły wykopaliska czy jakieś badania, to one nie udzielały tej odpowiedzi w jakiś taki sposób dla wszystkich jasny i zrozumiały, więc no, może dla osoby głęboko zaangażowanej w świat akademicki to było od początku jasne, ale ja miałem wrażenie, że to nie było takie jasne i dopiero właśnie w latach 2000, kiedy studiowałem archeologię, miałem zajęcia z historii średniowiecznej na Instytucie Historii UJ, to wówczas właśnie dowiedziałem się, że ulica Sławkowska w Krakowie, ta, która idzie, prawda, od samego rynku, ma właśnie nazwę od tego oto miasteczka, bo to było pierwsze miasto w średniowieczu, kiedy Kraków był stolicą Polski, tam był Gród Króla, Zamek Królewski i te wszystkie inne rzeczy siedziały, administracja. Więc klasycznie nadawano nazwę ulic od miejsca, do którego prowadzą. Warszawska, tak, czy Kielecka, czy Wrocławska. No a Sławkowska była bardzo blisko rynku. Dlaczego tak blisko? Na przykład znacznie bliżej niż Wrocławska. No bo miała większe znaczenie to miejsce, tak? Ono prowadziło do Sławkowa, czyli tej właśnie siedziby administracji. No, akurat tutaj w tym przypadku kościelnej głównie.
No i tak właśnie się ta historia moja układała. Potem dowiedziałem się o tym miejscu znacznie więcej, jej historii górniczej, jego rozwoju i innych tam tematach. Ale jednocześnie było dla mnie totalnie oczywiste, że powiązania Sławkowa z Małopolską, z Krakowem są bardzo głębokie i na przykład z dość dużym zdziwieniem na początku przeżyłem to, że jak mieszkańcy tego miejsca mogli <laughs> zagłosować, żeby zostać w województwie śląskim, jednak kiedy następował zmiany podziału administracyjnego. Natomiast w praktyce później świetnie to zrozumiałem, no po prostu praktyka przebija sentyment, no i ludzie tutaj od zawsze mieli dużo, znaczy może nie od zawsze, ale właśnie w okresie już modernizmu, komunizmu, połączenia z Dąbrową Górniczą czy z Katowicami były znacznie łatwiejsze niż choćby z Olkuszem, tak? Który stanowił taki punkt pośredni, żeby dojechać do Krakowa trzeba było najpierw z Sławkowa dojechać do Olkusza i dopiero w Olkuszu przesiąść się na jakieś autobusy do Krakowa. I tak to właśnie jest. Teraz jest rozwój. Można wszędzie dojechać łatwo. Jest tu pięknie. Jest tu uroczo. Uwielbiam to miejsce. Serdecznie polecam. Zapraszam na takie historie do mnie na kanał. Lajka proszę, suba i wszystko, co tam jesteście chętni wrzucić w moją stronę dobrym słowem czy czymkolwiek. Trzymajcie się. Hej, hej.